Tym razem mam rozwiązać taką nierówność, a więc przepiszmy ją sobie. Mamy dwa x kwadrat odjąć trzy x, jest to większe od pięciu. Czyli tak, zacznę od tego, że zadbam, aby wszystkie wyrazy znajdowały się po lewej stronie, a po prawej, żeby było tylko zero. Czyli to znaczy, że tą piątkę przeniosę na lewą stronę. Czyli mamy dwa x kwadrat odjąć trzy x odjąć pięć, jest to większe od zera. Oczywiście dbam tutaj o znaki, czyli po prawej stronie piątka była dodatnia, a więc po lewej stronie musi być ujemna. No i wykorzystam deltę, czyli wypiszmy sobie wartości współczynników. A jest równe dwa, b jest równe minus trzy, a c wynosi minus pięć. Czyli delta to b kwadrat odjąć cztery razy a razy c, czyli b kwadrat to minus trzy do potęgi drugiej, odjąć cztery razy a, czyli razy dwa, razy c, czyli razy minus pięć. Czyli mamy tak, minus trzy do kwadratu to dziewięć, minus cztery razy dwa to minus osiem i minus osiem razy minus pięć to plus czterdzieści. Czyli delta to czterdzieści dziewięć, a więc ponieważ delta jest dodatnia, no to już wiemy, że będą dwa miejsca zerowe, to od razu sobie wyznaczmy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z czterdziestu dziewięciu, a więc siedem. No i liczymy x jeden oraz x dwa. Czyli tak, x jeden to minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, a x dwa to minus b dodać pierwiastek z delty podzielić przez dwa a. Czyli tak, minus b to znaczy, że do b dodamy minus. Czyli ponieważ b jest ujemne, to gdy dołożymy jeszcze tego minusa, no to dwa minusy dadzą nam plus, czyli otrzymamy trzy. Odjąć pierwiastek z delty, czyli siedem, podzielić przez dwa razy a, dwa razy dwa to cztery, trzy odjąć siedem to minus cztery czwarte, czyli mamy minus jeden. No i tutaj mamy minus b, czyli trzy, dodać pierwiastek z delty, czyli siedem, podzielić przez dwa a, czyli podzielić przez cztery. No to będzie dziesięć czwartych, a więc pięć drugich. No i teraz tak, jako że jest to nierówność, to zaznaczamy sobie te miejsca zerowe na osi liczbowej. Mamy minus jeden oraz pięć drugich. Kółeczka będą otwarte, niezamalowane, ponieważ mamy znak większości. No i jeszcze nas interesuje kierunek ramion paraboli. Widzimy, że a jest dodatnie, jest większe od zera, czyli to oznacza, że parabola ma ramiona skierowane do góry. I bierzemy pod uwagę to, co będzie większe, czyli tą oraz tą część.
No i zapiszmy, x należy od minus nieskończoności do minus jedynki, w sumie od pięciu drugich do plus nieskończoności. I teraz tak, nieskończoności zawsze mają te nawiasy otwarte, okrągłe, natomiast minus jedynka i pięć drugich mają nawiasy okrągłe, ponieważ kółeczka są niezamalowane i to oznacza, że te liczby nie należą do rozwiązania tej nierówności.